Weź W D czterdzieści i spryskaj nim tę część auta. Dobrze, żebyś zdążył przed największymi mrozami. Ta prosta czynność oszczędzi ci sporo nerwów. W D czterdzieści ma wiele zastosowań. Jeśli zdarza się się korzystać z zamka, wiesz, że w minusowych temperaturach potrafi zamarznąć. Odmrażacz nie zawsze sobie z tym poradzi. Dlatego zawczasu spryskaj zamek solidną porcją smaru W D czterdzieści. Wypełni on wewnętrzną część zamka. Uchroni go przed dostaniem się wody i przemarznięciem. Czynność trwa parę sekund, a oszczędzi sporo nerwów podczas zimowych poranków. Zawsze zimą trzymam gazetę w samochodzie. Wydaje ci się to dziwne? Jak dowiesz się, dlaczego tak robię, też zaczniesz tak robić. Śnieg, który znosimy na butach do samochodu, topi się na dywanikach. Woda może gromadzić się pod nimi. Nie musisz jednak wymieniać ich na gumowe. Okazuje się, że ten problem rozwiązuje zwykła gazeta. Wystarczy wyjąć dywanik i położyć w jego miejsce złożoną na pół gazetę. Następnie wkładamy dywanik na swoje miejsce. Gazeta znajdująca się pod nim będzie wchłaniać całą wilgoć. Raz na kilka dni wystarczy wyjąć ją i wymienić na nową. Kawałek ziemniaka może uratować życie. Zabierz go ze sobą do garażu. Okazuje się, że ma on niezwykłe właściwości. Wystarczy wziąć połówkę i posmarować nią szybę z zewnątrz. Skrobia znajdująca się w ziemniaku osadzi się na jej powierzchni. Sprawi, że woda i śnieg nie będzie zatrzymywać się na szybie. Wpłynie to na bezpieczeństwo na drodze. Wystarczy, że włożysz ją pod fotel w samochodzie lub nad bagażnikiem. Szyby nie będą parować, nawet zimą. Parujące okna to uciążliwy problem. Jeśli w twoim aucie jest za dużo wilgoci, ten trik z pewnością ci się przyda. Włóż skarpetkę do karafki lub słoika i naciągnij ją. Przygotuj suchy, biały ryż. Wsyp go do wnętrza skarpetki. Ryż ma genialne właściwości. To naturalny pochłaniacz wody. Skarpetkę zwiąż na końcu gumką. Tak przygotowaną skarpetkę włóż do samochodu. Możesz schować ją pod siedzeniami. Połóż go na podszybiu. Nad bagażnikiem. W tym miejscu nie ma nawiewu, dlatego ryż świetnie poradzi tam sobie z parą. Choć ten patent wydaje się banalny, to naprawdę działa. Ryż w skarpetce wymieniaj raz w miesiącu. Masz problem z zamarzającymi drzwiami auta? Ten trik rozwiąże go w kilka sekund. Zimą uszczelki w drzwiach twardnieją, przymarzają, a nawet pękają. Dlatego zawsze w pierwsze dni zimy należy je posmarować. Do tej czynności możesz użyć zwykłą wazelinę kosmetyczną. Nałóż produkt na palec i posmaruj nim uszczelki.
Dzięki temu będą jędrne i odporne na mróz. Posmaruj dokładnie również uszczelki znajdujące się na drzwiach. Masz w domu wazelinę? Wiedziałeś, że można wykorzystać ją do pielęgnacji samochodu? Postaw go na parapecie. Woda i para nie będzie osiadać się na szybach okna. Ta urocza ozdoba pomoże pozbyć się wilgoci. Dodatkowo wygląda ślicznie. Weź białą skarpetkę i wywiń ją na lewą stronę. Odetnij nożyczkami końcówkę. Za pomocą nitki zwiąż końcówkę skarpetki. Zawiąż parę supełków, żeby mieć pewność, że będzie się trzymać. Wywiń skarpetkę na prawą stronę. Przygotuj biały ryż. Wsyp go do wnętrza skarpetki. Ryż jest genialnym pochłaniaczem wilgoci. Dodatkowo pochłania również brzydkie zapachy. Gdy skarpetka będzie wypełniona, zawiąż ją na górze za pomocą nitki. Następnie uformuj ją w dwie kule, chwytając na środku ręką. Górna kula powinna być mniejsza od tej na dole. Weź nitkę i zawiąż ją na środku. Weź podłużny kawałek czerwonego materiału i zawiąż na środku. Będzie to mały szalik. Weź kolorową skarpetkę i odetnij kawałek. Nałóż na szczyt skarpetki, tak żeby powstała czapeczka. Przygotuj czarne i czerwone szpilki. Przypnij czerwoną na środku i dwie czarne po bokach, tak żeby powstały oczy i nosek. Trzy czarne szpilki wbij w dolną kulę. Będą wyglądać jak guziczki. Taki uroczy bałwanek ze skarpetki będzie śliczną, świąteczną ozdobą. Wykonanie go jest dziecinnie proste. Dzieci go uwielbiają. Dodatkowo wystarczy położyć go na parapecie, żeby pozbyć się problemu z oknami. Zimą często osadza się na nich woda. Powoduje ona pleśń. Ryż z wnętrza bałwanka skutecznie ją wchłania. Usunie nadmiar wilgoci z okolic okna. Nikt się nie domyśli, że ta ozdoba ma tak praktyczne zastosowanie. Ten świąteczny bałwanek to pochłaniacz wilgoci, który wygląda pięknie i kosztuje grosze. Piękna ozdoba na święta z kubeczków. Zrobiła furorę w internecie, a dzieci ją uwielbiają. Przygotuj pięćset białych kubeczków z plastiku. Chodzi o takie zwykłe, jednorazowe kubeczki. Oraz zszywacz biurowy. Z ich pomocą możesz wykonać ślicznego bałwana. Ułóż kubeczki w okrąg. Zszyj je ze sobą, tak żeby przylegały do siebie ciasno. Następnie ułóż na nich kolejną warstwę. Zszyj kubki z dolną warstwą i z kubkiem znajdującym się obok. Powtarzaj, aż powstanie półkula.
Czynność powtórz. Gdy powstaną dwie podobne półkule, złącz je ze sobą za pomocą zszywacza. Będzie to dół naszego bałwana. Następnie powtórz czynność, tworząc mniejszą kulę. Gdy będzie gotowa, ułóż jedną kulę na drugą. Złącz je ze sobą za pomocą zszywek lub kleju na gorąco. Z pomarańczowej kartki zrób rożek. Z czarnego arkusza wytnij pięć kółek. Do dwóch przyklej białe kropki. Z kartonu wytnij kapelusz dla bałwana. Weź czerwony szalik i zawiąż na łączeniu dwóch kuli. Do jednego kubka włóż nos. Za pomocą kleju na gorąco przyczep oczy i guziki. Na koniec włóż kapelusz na głowę bałwana i gotowe. Taki śliczny bałwan będzie cieszyć oko całe święta, bez względu na to, czy za oknem pada śnieg. Wystarczy włożyć do niego lampki, by po zmroku pięknie ozdabiał pomieszczenie. Dzieci uwielbiają tę ozdobę, jest prześliczny.
Piękna, szklana ozdoba świąteczna z bałwankiem w środku. Nie wyrzucaj pustego słoika po kawie rozpuszczalnej. Najlepiej, aby miał taki właśnie kształt. Weź taśmę papierową i naklej na słoiku kształt okienka, tak jak to robię na filmiku. To będzie najważniejsza część słoika, kiedy stanie się świąteczną ozdobą, więc przyłóż się trochę do tego. Kiedy już masz tak oklejony słoik, będziesz potrzebował farbę akrylową i gąbeczkę do jej nakładania. Chodzi o białą farbę. Nakładaj ją na niezaklejoną część słoika. Dokładnie pomaluj w ten sposób cały słoik. Pozostaw całość do wyschnięcia. Kiedy słoik będzie suchy, zdejmij taśmę papierową. Na krawędzi powstałego okienka przyklej klejem na gorąco drobne gałązki świerku. Zrób to tak, aby zachować kształt tego okienka. Możesz dodać do nich sztuczną jarzębinę. Przyklej ją również za pomocą kleju na gorąco. Na dno słoika włóż odrobinę waty. W ozdobach świątecznych wygląda jak śnieg. Będzie idealnym elementem tej ozdoby. Na wacie w słoiku ustaw bałwana albo inną figurkę, którą masz w domu. Ważne, aby przeszła przez otwór słoika i kojarzyła się ze świętami. Na zakrętkę od słoika przyklej jakąś ozdobę. Ja wzięłam sztuczny kwiat gwiazdy betlejemskiej. Przykleiłam ją klejem na gorąco i gotowe. Piękna ozdoba ze słoika po kawie Nescafe ozdobi każdą półkę w domu. Dzieci mogą ją przenosić w różne miejsca i cieszyć się jej widokiem przez całe święta.